Szczęść Boże, dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich Was, młodych na progu. Mówię wszystkich dlatego, że w tym czasie każdy z nas praktycznie jest młodym na progu. Częściej niż zwykle ciągle jeszcze pozostajemy na progu swojego domu i nie wychodzimy za próg swojego domu. No a młodzi też dlatego, że wierzę w to, że pomimo tego, że nie byliśmy w kościele bezpośrednio w Wigilię Paschalną czy Niedzielę Wielkanocną, to jednak mogliśmy przez te święta odnowić naszą wiarę, pozwolić Bogu, żeby nas odnawiał, odmładzał, żebyśmy rodzili się na nowo dla Pana Jezusa. Ale mogło być też tak, że to był i jest trudny czas dla Ciebie. I do takich osób szczególnie skierowane jest to słowo z trzeciej niedzieli wielkanocnej, które dzisiaj będziemy rozważali. Tę homilię głównie będę kierował do tych, którzy służą innym w programie Młodzi na Progu, do animatorów posługujących, ale myślę, że każdy, kto otwiera ten film, znajdzie coś dla siebie, ponieważ Słowo Boże jest dla każdego. Bóg chce mówić do każdego. Rozważamy słowo trzeciej niedzieli wielkanocnej z Ewangelii Łukasza, 24 rozdział, od 13 do 35 wersetu. Zachęcam, żeby na chwilę zapauzować ten film i przeczytać sobie cały ten fragment jeszcze raz, nawet jeżeli już słyszeliśmy go na transmisji w kościele albo też dobrze go znamy, żeby pozostać na chwilę z żywym słowem. Kochani, widzimy tutaj taki moment, kiedy Jezus szuka swoich uczniów. Wierzę w to głęboko, że to jest słowo o Jezusie, który szuka Ciebie. Mamy dwóch uczniów, którzy idą z Jerozolimy do Emaus. Można powiedzieć, że to są ewangelizatorzy, którzy nie potrafią już głosić dobrej nowiny. Wiemy, jest napisane, że są smutni. Być może mają też po prostu dość, że idą, odchodzą z Jerozolimy, uciekają z miejsca, gdzie został ukrzyżowany Jezus, chcą się jakoś wylogować z tego świata. Widzieli klęskę i są napełnieni tą klęską, bo mówią dokładnie o tym, co stało się z Jezusem. Myśmy się spodziewali. To, co się stało, nie było po naszej myśli. I myślę, że wielu spośród nas może też tak się czuć, może chcemy się jakoś wylogować z tego świata. Może chcielibyśmy, żeby to wszystko się już skończyło, ta cała epidemia. A może będąc animatorem, czy mając małą grupkę, trudno ci jest głosić dobrą nowinę. Tak jak właśnie tym dwóm uczniom, którzy doskonale potrafili mówić o złych rzeczach, które się wydarzyły. Ale mimo tego, że słyszeli, że Jezus zmartwychwstał, nie potrafili tego głosić.
Jezus zbliża się do nich. Podchodzi i pyta, o czym rozmawiacie. Tak jakby chciał powiedzieć do każdego z nich, opowiedz mi historię, opowiedz mi, co przeżywasz. Myślę, że to jest też zachęta do Ciebie, że Jezus mówi dzisiaj do Twojego serca, opowiedz mi, co przeżywasz, o czym rozmawiasz w drodze, to co teraz dzieje się w drodze Twojego życia. W kolejnym kroku jest napisane, że Jezus wykłada im, co we wszystkich pismach odnosi się do Niego. A więc też kolejny krok dla Ciebie to jest wróć do Słowa. Zobacz, co mówi Pismo i pozwól, żeby to Słowo wyjaśniało Ci to, co dzieje się w Twoim życiu. Jezus wykładał im to, co w pismach odnosiło się do Niego. Czyli ta sytuacja dalej jest taka sama. To cierpienie, które oni widzieli, ta można powiedzieć klęska w ludzkim rozumieniu Jezusa, który umarł, który został ukrzyżowany, ta historia jest taka sama. Ale Jezus pokazuje im w piśmie, w słowie, jak na nią należy patrzeć, jak to rozumieć. I w Twoim życiu, w moim życiu są różne momenty. Są też momenty wielkiego trudu, są momenty rozczarowania. Jezus przez Słowo pokazuje mi, jak mam na nie patrzeć, jak mam to rozumieć. Pozwoli mi to wyjaśnić w drodze, która się dokonuje. Jezus chce to uczynić dla Ciebie. Chce, żebyś Mu o tym mówił. I żebyś w Słowie odnajdywał odpowiedź. Po to, żebyś mógł rozpoznać Go w końcu jako obecnego dzisiaj. Tak jak uczniowie, którzy rozpoznali Go wtedy, kiedy Jezus wziął i połamał chleb. W prostym znaku. Ten znak dokonuje się każdego dnia w czasie Najświętszej Ofiary, w czasie Eucharystii. Jezus mówi: jestem. Jestem tutaj. Jestem dla Ciebie. Na nowo chcę zaprosić Ciebie do przyjaźni ze sobą. I chcę napełnić Twoje serce mocą zmartwychwstania. I uczniowie, którzy spotkali Jezusa w drodze do Emaus, kiedy spotkali Go, kiedy otworzyły się im oczy, kiedy rozpoznali, że Jezus zmartwychwstał, z radością wrócili i zaczęli głosić dobrą nowinę. Jest napisane, że opowiadali, co im się przydarzyło w drodze i jak Go poznali przy łamaniu chleba. Mówili do siebie, czy serce nie rozpalało się w nas, i w tej samej chwili wrócili do Jerozolimy. I rzeczywistość wokół nich nie zmieniła się. Zobaczcie, już to mówiłem w jednej z homilii, że to nie to, co na zewnątrz ma się zmienić, ale zmienia się moje serce. I oni z tych, którzy mieli taką gorycz w sobie i smutek, stali się głosicielami dobrej nowiny, ponieważ zaprosili Jezusa, pozwolili Mu towarzyszyć, opowiedzieli Mu swoją historię i sięgnęli do Słowa i zaczęli to Słowo rozumieć.
I wierzę w to głęboko, że Jezus chce spotkać Ciebie dzisiaj na drodze Twojego życia. Ważne, żebyś z Nim rozmawiał o tym, co się dzieje, ale też żebyś rozmawiał z drugą osobą. Jezus przyłączył się do uczniów, którzy w dwójkę, w dwóch rozmawiali. To już jest dobra wspólnota. Jak są dwie osoby, które rozmawiają o tym, co wydarzyło się z Jezusem, to już jest całkiem niezła wspólnota. Więc może jest tak, że potrzeba, żeby zadzwonić, skontaktować się z braćmi i siostrami ze wspólnoty, wierzącymi, porozmawiać o tym, co dzieje się ze mną, co ja przeżywam. A oczywiście także powiedzieć Jezusowi o tym na modlitwie. Otwieraj Słowo, by Jezus tłumaczył Ci przez Pismo to, co dzieje się w Twoim życiu. Nie chodzi o to, żebym to ja tłumaczył Pismo, ale żeby to Słowo tłumaczyło mi to, co dzieje się, to, co dzieje się u mnie. Ja każdego dnia sięgam do Słowa Bożego i każdego dnia staram się napełniać tym, co dobre, aby te złe wiadomości, które ciągle przychodzą z różnych stron, nie wypełniły mojego serca smutkiem i goryczą. Chcę modlić się dzisiaj też za Ciebie, aby to Słowo Ciebie przemieniało, abyś mógł wrócić z powrotem, tak jak uczniowie wrócili z Emaus do Jerozolimy i stać się głosicielem dobrej nowiny. Tak wielu ludzi dzisiaj czeka na nią. Czeka na nadzieję, czeka na słowo, które być może właśnie Ty przekażesz, choćby przez rozmowę, przez SMS-a jakiegoś, przez udostępnienie grafiki z Twoim świadectwem, przez poprowadzenie może online jakiegoś spotkania. Jezus szuka Ciebie, chce przyłączyć się do Ciebie i chce z Tobą rozmawiać. Tego, Panie Jezu, ja dzisiaj staję z moimi braćmi i siostrami, którzy być może są już umęczeni tą epidemią, być może też rozczarowani sytuacją, która się dzieje, decyzjami politycznymi, zamieszaniem, niejasnością. Być może są smutni, bo widzieli jakieś złe wydarzenia, widzieli ludzi cierpiących, wiedzą, ile umarło. Jezu, przyjdź do nich i zbliż się. Przyjdź do nich i wejdź w dialog z nimi. Przyjdź i dotknij ich serc przez Twoje słowo, by otworzyły się im oczy, by rozpaliło się ich serce, by rozumieli Pismo i by mogli stać się tymi, którzy głoszą dobrą nowinę i pomagają także innym rozumieć to, co się dzieje w ich życiu. Panie Jezu, Ty, który szukasz każdego ze swoich uczniów, objawiaj się im na drodze ich życia. Amen. Kochani, zostańcie z Bogiem, sięgajcie do Słowa, niech to Słowo rozjaśnia wasze umysły i serca.